Ja nazywam się Adam Leńczyk, jestem pracownikiem firmy Wrocławskie Inwestycje Spółka z o o we Wrocławiu, spółki, która jest własnością miasta Wrocław i zajmuje się przygotowaniem i realizacją w funkcji inwestora zastępczego inwestycji komunikacyjnych i infrastrukturalnych we Wrocławiu, tych wszystkich inwestycji, które wiążą się z drogami publicznymi i nie tylko, również z drogami wewnętrznymi, których zarządcą i właścicielem jest gmina Wrocław. Nieoczekiwana lokalna zmiana warunków gruntowych, na przykład odkryte złoże materiału pochodzenia organicznego, antropogenicznego albo lokalne nawodnienie gruntu. I w zależności od tego podjąć stosowne kroki zaradcze. Czyli zaczynamy od analizy projektu i sprawdzenia, czy aby na pewno miejsce, w którym kopiemy, w którym dokonujemy korytowania, czy to miejsce rzeczywiście ma taki przekrój geologiczny, jak w dokumentacji geologicznej, tak? No jeżeli tego nie ma, no jest inaczej, no to trzeba wezwać autora projektu z żądaniem wyjaśnień i poprosić o rozwiązanie alternatywne, tak? Które, no alternatywne, zamienne, które, które umożliwi po prostu dokonanie korytowania, tak? Trzeba po prostu korygować założenia projektu, które, które nie sprawdzają się w terenie na bieżąco.